Cześć, z tej strony Krzysztof z KM Programs. Jak zawsze serdecznie zapraszam Cię na kolejne nagranie w ramach kursów programowania KM Programs. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób mechanizmy Switch Expressions oraz Pattern Matching powodują, że Twój kod Java jest jeszcze bardziej profesjonalny i elegancki. Przechodzimy do nagrania. Zaczynamy od prostego zadania programistycznego. Napisz metodę, która w zależności od typu sprawdzanego obiektu zwróci odpowiedni komunikat. I tak mamy metodę getMessage, która jako argument przyjmuje obiekt typu object. Zwraca ona string, czyli komunikat, który zostanie ustalony na podstawie właściwego typu argumentu o. Przed switch expressions oraz mechanizmem pattern matching tego typu zagadnienie rozwiązywaliśmy na przykład stosując instrukcję warunkową if. Jeżeli o jest instancją double'a, wtedy zwracamy double. Jeżeli o jest instancją integera, zwracamy integer. Jeżeli jest instancją stringa, zwracamy string. A jeżeli nie jest żadną z tych instancji, zwracamy wynik działania metody toString wywołanej na rzecz obiektu o. Po wprowadzeniu mechanizmów switch expressions oraz pattern matching, tego typu metodę możemy zapisać znacznie krócej. Tak oto zaimplementowałem metodę getMessage2, która jako argument znowu przyjmuje obiekt typu object, tyle że tym razem sprawdzać go będziemy za pomocą instrukcji switch. Instrukcja switch dostaje obiekt O, a następnie sprawdza, jakiego typu jest to obiekt. Jeżeli obiekt będzie typu double, wtedy wykona się case, który został przygotowany dla typu double. Jeżeli obiekt O będzie typu integer, wtedy wykona się case integer, a jeżeli typu string, case string. Jeżeli nie będzie żadnym z tych typów, wtedy wykona się sekcja default. Dodatkowo za każdym razem, kiedy znajdziemy się w którymś z tych case'ów, obiekt O zostanie od razu automatycznie rzutowany do obiektu czy to D, czy to I, czy to S, które potem będziemy mogli wykorzystać w sekcji case, do której zostaliśmy skierowani.
Wywołajmy metodę getMessage2. Kiedy uruchomimy kod, zobaczymy, że faktycznie, jeżeli argumentem jest liczba 10, dostaniemy komunikat integer 10. Jeżeli liczba 10.5, double 10.5, a jeżeli jako argument podamy napis, wynikiem będzie string. Jeżeli jako argument metody getMessage2 podamy typ, który nie pasuje do żadnego z tych case'ów, tak jak w tym przypadku big decimal, wtedy wynikiem będzie toString wywołany na rzecz tego obiektu, czyli 10. Metoda getMessage działa tak, jak się należy i dopasowuje przekazywany obiekt do konkretnego typu. Czas na kolejny przykład. Sprawdź, czy podany jako argument obiekt jest typu string, a następnie zwróć odpowiedni komunikat, jeżeli napis będzie mieć długość większą od 1. Na początek pokażemy implementację, która nie wykorzystuje switch expressions, czyli metodę checkString. W tym przypadku ponownie przyjmiemy jako argument obiekt typu object i na początek sprawdzimy, czy jest on nullem. Pokażę w dalszej części tego nagrania, jak takie sprawdzanie wkomponować w mechanizm switch expressions. Następnie stosujemy klasyczny switch, który bada obiekt O. W pierwszym case'ie mamy pattern matching. Jak widzisz, możemy go używać również z klasycznym switchem. I w tym przypadku, jeżeli obiekt będzie typu string, wtedy rzutujemy go do obiektu S, na którym następnie w sekcji tego case'a wykonujemy odpowiednie operacje. W tym przypadku będzie to sprawdzenie, czy s-length, czyli czy długość napisu S, jest większa od 1 i jeżeli tak, zwracamy odpowiedni komunikat message. Jeżeli nie, zwracamy komunikat string is too short. Natomiast jeżeli nasz obiekt w ogóle nie jest stringiem, wtedy wykonamy sekcję default, która zwróci wynik działania metody toString wywołanej na rzecz obiektu O. Tą implementację możemy znacznie skrócić, używając mechanizmów, o których dzisiaj mowa. Przechodzimy do metody checkString2. W tym przypadku ponownie przyjmujemy jako argument obiekt typu object. Tym razem stosujemy jednak switch expressions oraz mechanizm, który nazywa się Guarded Patterns, który w połączeniu z pattern matching daje nam niesamowite skrócenie logiki, o której teraz mówimy. Zwróć uwagę, na początek sprawdzamy, czy nasz obiekt O nie jest nullem. I w taki sposób zamiast zrobić osobnego ifa, możesz wkomponować takie sprawdzenie w konstrukcję switcha. Następnie badamy, jakiego typu jest nasz obiekt. W tym przypadku akurat mam 3 razy case, który sprawdza, czy jest to string. Ponieważ podczas tych sprawdzeń chcę się skupić bardziej na właściwościach stringa, no oczywiście na początek wiedząc, że obiekt jest typu string.
Jeżeli nasz obiekt jest typu string, a następnie jego długość jest większa od 1, wtedy zwracamy komunikat message 1. I właśnie tak dowiedziałeś się, jak działa mechanizm Guarded Patterns. Ma on postać pattern, czyli dopasowujemy nasz obiekt do odpowiedniego typu i oczywiście, jeżeli to się zgadza, rzutujemy w tym przypadku na obiekt S, a następnie, stosując operator logicznego i, dostarczamy kolejnych sprawdzeń, które pozwolą określić bardziej szczegółowe właściwości naszego obiektu. Jeżeli mamy napis, którego długość jest większa od 1, wtedy zachodzi case, który tutaj zaznaczyłem. Jeżeli mamy napis, którego długość jest większa bądź równa od 1 i jednocześnie zawiera on literki A oraz B w swojej strukturze, wtedy zwrócimy komunikat message 2. Zwróć uwagę, że za pomocą operatora logicznego i mogę łączyć kilka warunków. Wreszcie, jeżeli po prostu zależy nam na tym, żeby to był tylko string, ale nie spełnia on warunków określonych wyżej, wtedy zwrócimy komunikat message 3. Pamiętaj, case'y sprawdzane są z góry na dół. Dlatego jako pierwszy zachodzi ten case, który jako pierwszy był w stanie dopasować się do naszego obiektu. Wywołajmy teraz metodę checkString2. Kiedy ją uruchomimy, zobaczysz, że faktycznie w zależności od tego, jaki dostarczysz argument, taki message zostanie zwrócony. W przypadku, kiedy dostarczymy null, dostajemy oczywiście komunikat null. W przypadku, kiedy dostarczymy napis AA, z racji tego, że jest to napis o długości większej niż 1, case, który właśnie zaznaczyłem, już spełnia warunki, które dla niego przygotowaliśmy i dlatego właśnie kod spod tego case'a od razu się wykona. Pomimo że nasz napis spełnia również warunki tego case'a, to ten case jako pierwszy został dopasowany do naszego napisu. Podając kolejne napisy, możesz zauważyć, że konkretne case'y są do nich dopasowane. Jeżeli jest to napis, który ma długość 1, wtedy zachodzi case, który teraz zaznaczyłem, ponieważ długość napisu jest większa bądź równa od 1, a poza tym napis zawiera w sobie A. Jeżeli natomiast napisem będzie X, wtedy nie zajdzie ani ten case, ani ten case, zostaje tylko ostatni z case'ów, czyli ten, który zwraca message 3. Nasz kod działa tak, jak się należy. Pokażę Ci jeszcze jeden przykład, w którym zobaczysz, że kolejność umieszczania case naprawdę ma znaczenie. Mamy metodę getMessage, która jako argument przyjmuje object i ponownie dopasujemy odpowiedni case na podstawie typu, który faktycznie ma obiekt O. Zwróć uwagę, że mamy w tym przypadku dopasowanie dwóch typów. Pomijam tutaj null i sekcję default. Chodzi mi o char sequence oraz string. Zwróć też uwagę, że string jest podkreślony. Dlaczego?
Wynika to z faktu, że string jest podtypem typu char sequence, a to znaczy, że wszystko, co jest napisem, co jest typu string, w pierwszej kolejności zostanie przechwycone już przez ten case, przez case, który dopasuje taki napis do char sequence. Żeby uniknąć tego typu błędów, zawsze w pierwszej kolejności w sekcjach case umieszczaj typy bardziej szczegółowe, a dopiero potem typy bardziej ogólne. Kiedy zamienimy kolejnością te dwa case'y, w przypadku kiedy dostaniemy string, wykona się case, który faktycznie rozpozna, że jest to string. Natomiast case od char sequence zajmie się wszystkimi innymi typami, które są typami char sequence, ale nie są typami string. Kiedy uruchomimy kod naszej aplikacji dla napisu Ala, dostaniemy oczywiście wynik S, co znaczy, że dopasowanie przebiegło prawidłowo. W ten sposób dowiedziałeś się, jak switch expressions oraz pattern matching sprawiają, że kod Java jest jeszcze krótszy i jeszcze bardziej wydajny. Pamiętaj, żeby używać tych mechanizmów, jeżeli tylko masz taką możliwość. Jeżeli chcesz poznać Java jeszcze lepiej i zostać prawdziwym ekspertem w programowaniu w tym języku, serdecznie zapraszam na moje szkolenia.